Internet kontra rzeczywistość. Skopiowałem przepis na pieczywo z ciecierzycy. Nie wygląda tak pulchnie, nie urosło mi jak na filmie. Smak słaby, ale może Wam się uda lepszą bułkę zrobić. Ja natomiast sprawdzę moim CGM-em poziom glukozy we krwi, bo po zjedzeniu powiedzmy połowę tej bułki, bo ona jest dosyć syta. Mi się nie udał ten przepis, ale wierzę, że Wam się uda. Ciecierzyca całkiem fajnie, bo ma dużo błonnika, węglowodanów nie ma tragedii. I zobaczymy, czy raz nadaje się na diecie keto, dwa, liczę na Wasze informacje, co tutaj mogło być nie tak. Że do pieczenia ile mam? Kilogram tego walić? Co mój sensor glukozy wykazał po tej bułce z ciecierzycy? Jest naprawdę nieźle. Symboliczne skoki plus 10, plus 15, naprawdę super, truper. Więc jeśli chodzi o składniki, jest naprawdę nieźle. Natomiast sama formuła przepisu do poprawienia. Dajcie znać, jakie macie fajne pomysły, bo ciecierzyca jest niezła. A z tym przepisem będę jeszcze walczył, by móc go wrzucić do moich jadłospisów i diet robionych dla Was. Potestuję, powalczę i będzie super truper.